Chuj, zacięcie. <laughs> Ja pierdolę. Witam Was w tych pięknych okolicznościach przyrody. Dzisiaj postrzelamy sobie z grota. Zrobimy sobie test Travisa Haleya, tylko tą część karabinową bez pistoletu. Następnie zrobimy sobie, przetestujemy jeden z torów, który być może pojawi się na lekkiej piechocie. Jeszcze to nie jest, że tak powiem, ostateczna wersja, bo wiadomo, koncepcja się zmienia. Może być w takiej formie, jakiej zobaczycie na filmiku, a może go w ogóle nie być, albo będzie jeszcze na przykład w zmienionej formie. Czy coś chcemy osiągnąć tym filmikiem? Nie, nic. Po prostu dzisiaj strzelamy sobie z grota. I tyle. Grot został oczywiście go dostaliśmy w spisku z rządem Reptilian, który musiał uciec z USA i obecnie przebywa na uchodźstwie we Władysławowie. Wspierają nas jeszcze Iluminaci, ci od 5G, od szczepionek, od płaskiej ziemi. I jeszcze ci, o których nie można mówić, ci wiecie, ci na rzecz. To oni też nas wspierają. Po prostu jakbym wam powiedział, że po prostu ten karabinek został nam użyczony przez naszego klubowicza. Dziękujemy, Tomek, to byście nie uwierzyli, że tak po prostu nam go ktoś użyczył. I Polacy lubią teorie spiskowe, zabobony i czary, więc Więc nie mówię, że ktoś tam go pożyczył, po prostu mówię, że został nam sfinansowany przez nieczyste siły, które rządzą światem i ustalają nowy porządek <laughs> świata. Kurwa. Ale powiedzieliśmy, że nic nie będziemy wykazywać na tym filmiku. My twardo postawiliśmy, że tak powiem. Twardo się postawiliśmy i nie będziemy tutaj wykazywać, czy ta broń się do czegoś nadaje, czy ona się do czegoś nie nadaje. Po prostu wzięliśmy miliardy dolarów z podatków wszystkich tutaj w Polsce. Oczywiście za wasze pieniądze. Tylko i wyłącznie. Ten filmik jest nagrywany. Więc wzięliśmy te pieniądze, ale nic im nie obiecaliśmy. Po prostu strzelamy z grota. Ale pewnie i tak część osób weźmie to za prawdę, to co powiedziałem. Dajcie znać w komentarzach, przez kogo jeszcze możemy być wspierani, bo ciekawi mnie to, co ten. Ciekawią mnie wasze typy, co tam wytypujecie. Wpisujcie to w komentarzach, bo myślę, że będzie zabawnie. <gasps> Dobra, koniec tego. Do strzelania. Idziemy strzelać. Koniec. Pierdół. Nara. No, gotów? Gotów? Chyba zdążyłem przed drugim sygnałem.
1,76.
Gotowy.
3,01.
Niedobrze. Czekaj. Dobra, gotów? Koniec pierwszego maga.
4,34.
Dobra, teraz mamy 5 strzałów na dystansie 90 metrów. I teraz szczerze nie pamiętam, czy tam była postawa leżąca, czy stojąca. Ja to zrobię ze stojącej. Gotowy?
8 sekund.
Dobrze, dużo czasu. 19 jest w strefie, która nas interesuje, z 35.
Ok. Udało się do drugiego sygnału. O to chodziło. Udało się?
Udało się.
Fantastycznie. 3.02. Jestem nieusatysfakcjonowany, ale trudno.
2,80.
Ah! Udało się. Ja gotów. Kurwa, przemarzło.
Po czasie.
Nie chuja. To nie miało sensu, ale zacięcie było tak poważne, że ciężko by to było usunąć w 6 sekund. Okej.
Wina użytkownika.
Dzięki. Wina użytkownika. Tak, to była wina użytkownika. Nic, jedziemy dalej. Zobaczę, czy wszystko mam. A zdaję sobie sprawę, że tam były dwa testy na pistolecie, ale nie mam zawieszenia do tego karabinka i po prostu ich nie zrobię, co nie? To tyle. Zobaczę, czy wszystko zrobiliśmy na pewno. Nie w tym kierunku idę.
No.
Dobra. Kolejny głupi test, jaki sobie wymyśliłem dzisiaj, nie wiem po co.
Idiotyczny.
Idiotyczny. Tam jest wahadło. Znaczy nie Filip, tylko wahadło.
Fuck.
Moim zadaniem jest obrócić to wahadło 360 stopni. Mam dwie pozycje, z których mogę, dwa stanowiska, z których mogę strzelać. Jedno jest tutaj gdzieś, a drugie jest 5 metrów dalej. Poruszam się między nimi czołgając. Mogę po jednym strzale oddać z jednego stanowiska. Jak będzie bardzo źle, to się przerzucimy na dwa strzały, ale zobaczymy, jak będzie.
To hop w śnieg.
Hop, śnieg. Dobra, zmieniamy na dwa strzały. Jeden to jest za mało. Zacięcie. Zacięcie.
<laughs> Nie wierzę, no. Nie postrzelam. Suwadło nie chce się już cofnąć. Cofa się tylko do pewnego momentu i dalej już nic. Także <laughs> chyba po strzelaniu. Dobra.
Właśnie, że nie.
I co się okazało? Że w komorze, no chyba zamkowej w ogóle, były łuski. Nie wiem, jak one się tam dostały, ale tam były. Dobra, spróbujemy dalej. Zaraz zobaczymy, czy się na pewno udało. Dobra, udało się. Karabinek chyba działa. Zobaczymy, jak tego będzie radził dalej. Kurwa, nie wierzę. Zatrzymałem się wahadło.
Dupa niżej, dupa niżej! Nie czuję palców. Ale udało się.